W necie krąży taka teoria spiskowa, że Cristiano Ronaldo na bank podpisał pakt. I co tu kryć? Jak zerkniesz na jego liczby, to łatwo nabrać podejrzeń. Koleś dobija do 40, a ma formę fizyczną 20-latka. Jego konto w banku ma tyle zer, że kalkulator wysiada. Wszystko, czego dotknie, zamienia się w złoto. Wygląda to na magię, na farta, albo jakby odpalił sobie kod na nieskończoną kasę z GTA, tylko że w realu. Ale załap to, bo sprawa jest głębsza. Ten kontrakt serio istnieje. Tylko że tusz, którym go podpisał, to nie był długopis, to był pot. Wielu chciałoby mieć jego życie, ale prawie nikt nie dałby rady zapłacić ceny, jaką on wyłożył. A jeśli zostaniesz do końca, to przelecimy razem te drobne druczki tej umowy. Odsłonię ci, co było tymi 8 ciężkimi opłatami, tym, co musiał poświęcić, żeby mieć życie, którego zazdrości mu cały świat. Gotowi rozkminić ten kontrakt? Klauzula pierwsza – sen na raty. Prześwietlmy pierwszą klauzulę tego kontraktu, a ona od razu uderza w to, co lubimy najbardziej – w łóżko. Pierwszą ceną, jaką zapłacił Cristiano, było odpuszczenie sobie tego świętego 8-godzinnego snu w całości. Wiesz, kiedy gaszysz światło i budzisz się dopiero następnego dnia? Zapomnij, Cristiano nie śpi. On ładuje baterię. Trzyma się metody, którą wymyślił spec Nick Littlehales. Zamiast jednej całej nocy snu, strzela sobie 5 drzemek po 90 minut, rozłożonych na cały dzień. To się nazywa sen polifazowy. Brzmi jak odlot, bo tak jest. Ale to drogo kosztowało jego życie towarzyskie. Sprzedał spontaniczność. Wyobraź sobie taką scenę, jesteś na mega kolacji z rodziną albo w środku fajnej imprezy, a tu nagle pik, budzik dzwoni. Nieważne gdzie jesteś, musisz wstać, pomachać i iść do ciemnej sypialni, żeby kimnąć na 1,5 godziny. On nie ma wolnego dnia. Żyje w strefie czasowej, która istnieje tylko dla niego. Podczas gdy my śpimy, bo jesteśmy zmęczeni, on śpi strategicznie, żeby zregenerować mięśnie. Zmienił swoje własne łóżko w narzędzie pracy. Ale jeśli myślisz, że pilnowanie zegara jest trudne, poczekaj, aż zobaczysz, co musiał odwalić ze swoim talerzem. Klauzula druga. Ferrari na chrzczonym paliwie. Pierwsza opłata to był sen, ale klauzula numer 2 miesza bezpośrednio z paliwem dla maszyny. Pomyśl ze mną, jeśli dziś zgarnąłbyś kumulację w lotto, co byś zrobił jako pierwsze? Pewnie strzeliłbyś tego drogiego szampana, odpalił grilla z piwem lejącym się strumieniami i bawił się na maksa, co nie? Tak by zrobiło 99% ludzi. Ale kontrakt Cristiano tego zabrania. Podpisał dożywotnią abstynencję. Alkohol nigdy nie dotyka jego ust, a powód jest osobisty i ciężki. Widział, jak jego ojciec, pan Dinis, stacza się przez picie i to zostawiło na nim ślad na zawsze. Spojrzał na butelkę i pomyślał, to nie wejdzie do mojego życia. Więc kiedy inni gracze wykorzystują wolne, żeby się nawalić, on jest jedynym gościem na gali, który wznosi toast wodą. I bierze to tak na serio, że stał się globalnym memem. Pamiętasz tę konferencję na Euro? Przed nim stały dwie butelki Coca-Coli, sponsora imprezy. Każdy by to olał. Co on zrobił? Odciągnął butelki na bok z miną obrzydzenia, podniósł butelkę wody i krzyknął: woda! Ten prosty gest obniżył akcje firmy o miliardy. Jego logika jest prosta. Nie lejesz tanich sików do Ferrari. Jeśli jego ciało to maszyna Formuły 1, nie będzie wlewał do baku cukru ani alkoholu. A kontrakt na czystość nie kończy się na piciu. Zerknij na jego skórę. Dziś piłkarz wygląda jak zeszyt do rysowania, cały zarażbany tatuażami od szyi po kostkę. To modne, daje stylówę. A Cristiano jest fabrycznie oryginalny. Jego skóra jest czysta, bez ani kropli tuszu. To nie tylko próżność, to użyteczność publiczna. Lubi dawać krew, żeby pomóc potrzebującym. Kto robi tatuaże, musi odpuścić oddawanie na parę miesięcy, żeby uniknąć infekcji, a on nie akceptuje siedzenia na ławie rezerwowych, nawet gdy chodzi o pomoc innym. W sumie w tej klauzuli sprzedał euforyczny hajs picia i styl z tatuaży, żeby utrzymać swoją krew w czystości. Woli być sztywniakiem i jechać do 40, niż być na luzie i skończyć na 30. Ale spokojnie, jeśli nie pije nawet napojów gazowanych, to jedzenie musi być jego azylem, nie? Błąd. Witaj w klauzuli trzeciej. Menu robota. Jeśli klauzula druga zabrała picie, to klauzula numer 3 miesza z daniem głównym. I tu sprawa jest trudna do przełknięcia. Dosłownie. Dla Cristiano jedzenie przestało być źródłem przyjemności i stało się po prostu paliwem. Znasz to fajne uczucie, kiedy wcinasz soczystego burgera, ciepłą pizzę albo czekoladę na koniec dnia? Zapomnij. Jego mózg został przeprogramowany, żeby o to nie prosić. Cristiano nie siada do stołu na obiad, on siada, żeby się naładować. Podczas gdy my śnimy o weekendowym all you can eat, jego dzień w dzień wygląda jak ten film Dzień Świstaka, gdzie wszystko się powtarza: kurczak, sałata, woda, ryba, sałata, woda. Robi to 6 razy dziennie, codziennie, od 20 lat. Dla każdego normalnego człowieka byłby to test na zdrowie psychiczne. Jeden i ten sam żółty ser, bez sosu, bez nadmiaru soli, bez tego fajnego posmaku tłuszczu, to monotonne. I tu jest ta wielka ironia. Jest jednym z niewielu ludzi na świecie, których stać na najlepszych szefów kuchni, kawior, trufle i jadalne złoto. Ale co wybiera? Suchego kurczaka. Dlaczego? Bo kurczak ma mniej tłuszczu i więcej białka. To czysta matma. Pamiętasz tę akcję z kolą, o której mówiliśmy? To nie było tylko zrzędzenie. To był rezultat tej klauzuli. Dla niego cukier to trucizna. Woli stracić miliony na sponsoringu, niż wpuścić do ciała coś, co opóźni jego regenerację o 1%. Opancerzył żołądek, jakby to był sejf w banku. Wchodzi tylko to, co cenne. W skrócie, sprzedał prawo do czucia słodkiego smaku życia, żeby upewnić się, że maszyna nigdy nie zardzewieje. Potraktował żarłoczność jak śmiertelnego wroga i wygrał. Ale fizyczna cena została już zapłacona. Teraz kontrakt zaczyna żądać ceny o wiele wyższej i niewidzialnej. Ceny emocjonalnej. Jeśli uważasz, że wcinanie kurczaka codziennie jest trudne, poczekaj, aż zobaczysz samotność, której ten kontrakt wymaga. Przechodzimy do klauzuli czwartej. Król Home Office. Dociągnęliśmy do klauzuli czwartej, a ta jest przeciwko wszystkiemu, co sobie wyobrażamy o życiu bogatych. Zazwyczaj, kiedy gość zgarnia mega kasę, to chce czego? Dom pełen ludzi, impreza na basenie, grill z ziomkami codziennie, co nie? Cristiano poszedł odwrotną drogą. Zmienił swoją chałupę w ekskluzywną bazę treningową.
Zasada jest tu znana jako druga zmiana. Podczas gdy większość graczy kończy trening w klubie i pędzi do domu, żeby grać na konsoli albo odpoczywać na kanapie, Cristiano wraca do domu i trenuje znowu. Zmontował sobie klubową strukturę w swoim salonie. Ma komorę lodową, basen olimpijski, najlepszą siłownię. Ale ciekawostka jest taka. Robi to po cichu, w swoim tempie. Wyobraź sobie scenę. Środek nocy. Cały świat śpi albo jego rywale imprezują. A Cristiano jest tam, zanurzony w wannie z lodem przy minus 20 stopniach, słuchając muzyki albo po prostu celebrując ciszę. To nie tak, że jest smutnym samotnikiem. Po prostu zamienił pogaduchy i bałagan na regenerację. Zrozumiał prostą matematykę. Żeby być numerem 1, musisz robić to, czego numer 2 ma leni się robić. Więc zamiast tracić godziny na głupie rozmowy albo chodzenie na imprezy, które nic nie wnoszą, woli zostać w swojej jaskini, pilnując, żeby ciało było gotowe na następny dzień. Zgodził się być trochę bardziej samotny w ciągu tygodnia, żeby błyszczeć przed milionami w weekend. Ale to odosobnienie to pikuś w porównaniu z następnym wyzwaniem. Kolejna klauzula testuje jego charakter w obliczu rzeczy, która najbardziej korumpuje ludzi – nieskończonej kasy. Klauzula piąta. Kasa to narzędzie. Dotarliśmy do klauzuli piątej i tu większość młodych się gubi. Wyobraź sobie, że masz 18 lat, właśnie podpisałeś z Manchesterem United i stałeś się milionerem z dnia na dzień. Co robisz? Kupujesz żółte Ferrari? Zamykasz klub dla kumpli? Obwieszasz się złotem? To marzenie każdego. Ale Cristiano spojrzał na konto bankowe i pomyślał inaczej. Kasa to nie trofeum, to narzędzie. Kiedy dostał pierwszą fortuę, zrobił coś, co zszokowało jego kolegów z drużyny. Zamiast wydawać tylko na zabawki, był pierwszym graczem, który prawie wszystko reinwestował w prywatny team. Patrz na to szaleństwo. Zatrudnił ekskluzywnego szefa kuchni, żeby gotował brokuły i rybę. Możesz to ogarnąć? Prywatnego lekarza i fizjoterapeutę, żeby przychodzili do niego do domu. W sumie użył swojej kasy, żeby zatrudnić sobie szefów. Pomyśl ze mną. Płaci fortunę ludziom, żeby nim rządzili. Płaci ludziom, żeby kontrolowali co je, żeby dali mu opiernicz, jeśli zaśpi i żeby upewnili się, że nie odpuści. Mega łatwo mieć har, gdy jesteś biedny i musisz wygrać życie. Prawdziwa sztuka to utrzymać głód, gdy brzuch jest pełny, a konto pęka w szwach. Większość graczy łapie słynną chorobę sukcesu. Zgarniają pierwszy milion i przestają biegać. Cristiano zrobił coś odwrotnego. Użył miliardów, żeby zmontować strukturę, która zmusza go do biegania jeszcze szybciej. Kasa go nie rozpieszczala, tylko uczyniła go bardziej profesjonalnym. Ale kontrolowanie własnego ciała i portfela to jedno. Teraz kontrolowanie chaosu całej rodziny? Tu sprawa jest głębsza, a test jest na cierpliwość. Klauzula szósta. Tata generał. Dotarliśmy do klauzuli szóstej i tu robi się śmiesznie. Wyobraź sobie, że jesteś synem miliardera. Od razu myślisz o pełnej wolności, konsoli cały dzień i imprezach, nie? Błąd. Bycie synem albo żoną Cristiano Ronaldo to prawie jak życie w reżimie wojskowym, tylko z pościelą za tysiące dolarów. Zasada tam to prawie poligon. Mówią, że na kolacji telefon jest zakazany. Żadnego scrollowania TikToka przy stole. Fokus jest na rodzinie i jedzeniu. A co do jedzenia, pamiętasz, kiedy Cristiano opowiadał, że wkurzał się, widząc syna pijącego kolę albo jedzącego chipsy?
Wyobraź sobie desperację juniora, który próbuje schować paczkę paprykowych przed tatą. To musi być misja niemożliwa. Cristiano zamienił willę w strefę wolną od śmieci, zabrania złego żarcia i taniej rozrywki. Chce, żeby Georgina i dzieci weszły w jego rytm. Dla kogoś z zewnątrz wydaje się to przesadą, ale jego logika jest genialna. Śmiertelnie boi się wychować rozpuszczonego dzieciaka. Wie, że kasa ułatwia wszystko, więc musi trochę utrudnić. Nie chce stworzyć spadkobierców, którzy potrafią tylko wydawać. Chce stworzyć silnych ludzi, którzy rozumieją wartość potu. Chroni umysły swoich dzieci z taką samą zaciekłością, z jaką chroni piłkę w ataku. Podsumowując, w domu Aveiro wszyscy muszą się spocić. Dosłownie. Ale nawet rządząc wszystkim i wszystkimi w ten sposób, jest jedna rzecz, której nie potrafi kontrolować. Taki głosik, który żyje w jego głowie i nie daje mu spokoju. Jeśli pierwsze poziomy odebrały mu fizyczną przyjemność, to następna klauzula zabrała mu najcenniejszą ze wszystkich – spokój ducha. Klauzula siódma, zakaz, już wystarczy. Patrzymy na Cristiano dziś i myślimy, no, koleś przeszedł grę. Ma miliardy na koncie, prywatny odrzutowiec, jacht, rodzinę jak z reklamy margaryny. Musi być najbardziej wyluzowanym gościem na świecie, co nie? Przykro mi, ale rzeczywistość jest odwrotna. Żyje podpięty pod 220 V we własnej głowie. Klauzula numer 7 tego kontraktu mówi w zasadzie, zabronione jest być zadowolonym. Spójrz na jego minę, gdy przegrywa mecz. To nie tylko smutek. Gość zmienia się w Hulka. To gniew, którego nie potrafi pohamować. Widzieliśmy, jak płakał na boisku, kopał butelkę, rzucał opaską kapitana na ziemię, bo sędzia nie uznał gola. Zatrzymujesz się i myślisz, ludzie, dlaczego miliarder płacze z powodu meczu w niedzielę? Odpowiedź jest prosta, bo ma alergię na drugie miejsce. Dla Cristiano srebrny medal to nie nagroda, to zaświadczenie, że poniósł porażkę. Nie potrafi zaakceptować prawie. Ta obsesja jest tym, co czyni go tym, kim jest, ale to też szaleństwo. Podczas gdy większość graczy przegrywa mecz, wymienia się koszulkami z przeciwnikiem, wrzuca fokus na następny, na Instagram i idzie spać spokojnie, Cristiano nie wyłącza się. Porażka działa na niego jak espresso. Trzyma go obudzonym całą noc, rozmyślając, gdzie popełnił błąd. To ten upierdliwy typ perfekcjonizmu, wiesz? Koleś strzela 2 gole w meczu, drużyna wygrywa, ale on schodzi z boiska wkurzony, bo spieprzył okazję na trzeciego. Podniósł poprzeczkę wymagań tak wysoko, że perfekcja stała się dla niego minimum do zaakceptowania. Jeśli nie jest idealnie, to się nie liczy. Żyje pod presją, która zmusiłaby każdego z nas do prośby o urlop. Nie gra już dla funu, ani żeby pograć w piłkę z kumplami. Gra, bo ma głos w głowie, który krzyczy, że musi pobić kolejny rekord przed kolacją. Ale istnieje jeszcze ostateczne paliwo, które utrzymuje ten ogień. Coś, czego nie potrafi kontrolować, ale czego użył, by podpisać ostatnią linię tego kontraktu i zamknąć interes. Klauzula ósma. Zdrowa rywalizacja. Myślisz, że sama dyscyplina i kawa bez cukru utrzymują gościa na szczycie przez 20 lat? A kysz. Przychodzi taki czas, że bateria robota wysiada, jeśli nie ma zewnętrznego źródła energii. Tu wchodzi klauzula ósma, najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich. Potrzebujesz rywala na swoim poziomie. Cristiano nigdy tego nie przyzna do mikrofonu, ale wszyscy znają prawdę.
Jest pewien argentyński sąsiad, który mieszka w jego głowie, nie płacąc za czynsz od ponad dekady. Podczas gdy większość graczy życzy rywalowi szybkiej emerytury, żeby mieć wolną drogę, Cristiano zrobił coś odwrotnego. Wykorzystał każdego gola, każdy puchar i każdą złotą piłkę Messiego jako dopalacz. Za każdym razem, gdy ten drugi wznosił trofeum, Cristiano nie szedł płakać w poduszkę. Szedł trenować nogi. Zmienił tę rywalizację w matematyczną obsesję. Złe języki mówią, że dokładnie wie, ile goli ma rywal, ma to w małym palcu. Monitoruje liczby, jak broker monitoruje giełdę. Większość ludzi patrzy na sukces sąsiada i zrzędzi na kanapie. Cristiano szakował system. Patrzy na sukces sąsiada i używa tego, żeby zrobić 50 dodatkowych brzuszków. Jest takie stare powiedzenie: żelazo ostrzy żelazo. Messi nie jest wrogiem, jest osełką. Pomyśl ze mną. Bez Jokera Batman by utynął, oglądając telewizję w rezydencji Wayne'ów. Bohater potrzebuje wyzwania. Bez Messiego ciągnącego wóz, może Cristiano wyluzowałby i rzucił grę w wieku 30 lat. W sumie sprzedał spokój samotnego panowania, żeby zaakceptować wieczną wojnę z innym geniuszem. Wolał mieć ten cień w pobliżu przez cały czas, tylko po to, żeby upewnić się, że nigdy, przenigdy nie odważy się usiąść w fotelu i powiedzieć: już wygrałem wystarczająco dużo. Więc po przeleceniu tych 8 szalonych klauzul, jaki jest ostateczny werdykt? Czy Cristiano Ronaldo sprzedał duszę? Krótka odpowiedź brzmi: tak, sprzedał. Ale spokojnie, nie temu, o czym myślisz. Sprzedał duszę zwykłego gościa. Sprzedał identyfikator normalnej osoby. Widzieliśmy fakturę. Zapłacił nocami bez snu, smakiem pizzy, zimnym piwem, pogaduchami z kumplami i spokojem ducha. Zapłacił każdy grosz tego rachunku. I to z góry. Wielu ludzi patrzy na jego życie dziś i mówi, ale ma farta. Gówno prawda. Teraz znasz prawdę. Nie ma farta, jest wymiana. To tak, jakby życie było ekskluzywnym butikiem. Cristiano podszedł do lady i poprosił: poproszę pakiet Wieczna Legenda. Sprzedawca odpowiedział: słuchaj, kosztuje to cały twój komfort i całą twoją zabawę. Cristiano nawet się nie zastanowił i powiedział: można płacić kartą. Jego kontrakt mówił tylko jedną rzecz: bycie przeciętnym nie wchodzi w grę. A jeśli dotrwałeś do tego miejsca, to nie muszę nawet gadać, co nie? Zostawisz lajka, co nie? Nazywam się Christyan Castro i widzimy się w następnych filmikach. Chcesz, żebym przetłumaczył następny tekst w podobnym stylu?